Nauczyłem się tego triku od piekarza. Cała rodzina jest zaskoczona. Przesiejcie mąkę do miski. Doprawcie solą. Podgrzejcie mleko w kuchence mikrofalowej. Dodajcie cukier, suszone drożdże, dokładnie wymieszajcie. Wlejcie do mąki. Pokrójcie masło na kawałki. Rozpuśćcie w kuchence mikrofalowej. Wlejcie do miski. Zagniećcie ciasto. Pozostawcie do wyrośnięcia na 30 minut. Przełóżcie ciasto na stół. Pokrójcie na równe kawałki. Uformujcie kulki. Ułóżcie kulki na tacy posypanej mąką. Pozostawcie do wyrośnięcia na 10 minut. Rozciągnijcie ciasto rękami. Zetrzyjcie ser żółty na tarce i włóżcie do miski. Zetrzyjcie szynkę na tarce. Rozbijcie jedno jajko. Dokładnie wymieszajcie. Nałóżcie farsz na ciasto. Sklejcie brzegi. Ułóżcie paszteciki na tacy posypanej mąką. Pozostawcie do wyrośnięcia na 15 minut. Delikatnie dociśnijcie siatką z frytkownicy. Rozciągnijcie ciasto. Smażcie na patelni z olejem roślinnym przez 4 minuty. Włóżcie serek kremowy do blendera. Opłuczcie jeden ogórek wodą. Pokrójcie na kawałki i wrzućcie do blendera. Dodajcie ser feta pokrojony na kawałki. Opłuczcie jedną cytrynę wodą. Zetrzyjcie skórkę z cytryny i dodajcie do blendera. Wlejcie miód. Doprawcie gruboziarnistą solą utartą w moździerzu. Mieszanka pieprzu mielona w tym samym moździerzu. Płatki ostrej papryki. Zmiksujcie sos. Smażcie paszteciki z drugiej strony. Ciasto zagniatane z mlekiem i masłem to jest sekret puszystych i miękkich pasztecików, które rozpływają się w ustach.